Każdy chce urosnąć w internecie, każdy chce zwiększyć siłę swojej marki, ale nie każdy wie, jak to w zasadzie zrobić. Co więcej, nie każdy wie, od czego powinno się zacząć. Prawda jest taka, że najlepiej zacząć od początku. Ale co jest punktem startowym? Punktem startowym powinno być to, żeby skupić się na tym, co chcemy przekazać, jaką wartość chcemy przekazać i jaki powinien być nasz content. Nie myślmy o tym, żeby zrobić content, który będzie zbierał mnóstwo lajków. Najprawdopodobniej pierwsze filmy, pierwsze zdjęcia, pierwsze posty, w ogóle pierwsze takie większe podejścia kampanijne mogą nie być sukcesem i to też jest w porządku. Jeżeli konsekwentnie będziemy budowali wartość poprzez publikowanie czegoś, co daje informacje, co poszerza wiedzę, co jest ciekawe, to ilość ludzi, która się zgromadzi wokół naszego portalu, profilu, będzie cały czas rosła sukcesywnie, sama. Jedyne, co musimy zrobić, to dbać o to, żeby dostarczać content wysokiej jakości, opowiadać o rzeczach, które są ciekawe i przydatne, a ludzie sami się pojawią.